Po hejnale. Europa Środka.
Michał Strzałkowski, dzień dobry, a dziś w magazynie wspominamy pochodzącą z Węgier gwiazdę Hollywood lat 50. i 60. Zsazsę Gabor.
Sama twierdziła, że właściwie jej zadaniem jest wprowadzenie na rynek amerykański czegoś, co byłoby taką formą arystokracji.
Opowiemy też o nowym muzeum selfie na Węgrzech.
Elsősorban Nyíregyháziaknak, különösen a fiataloknak szánunk.
Mam nadzieję, że stanie się popularnym miejscem spotkań mieszkańców, ale także atrakcją przyciągającą gości i turystów.
Nagyon remélem, hogy ez egy befutott kedvenc találkozóhely lesz, attrakciója.
Natomiast z dzisiejszym gościem porozmawiamy o niedawnym szczycie inicjatywy Trójmorza. Europa Środka po hejnale. Zapraszam. Kraje Europy Środkowej zapowiedziały wspólną walkę z kryzysem gospodarczym po pandemii COVID-19 i dalszą współpracę przy inwestycjach drogowych, kolejowych, telekomunikacyjnych czy biznesowych. Taka deklaracja zakończyła ubiegłotygodniowy szczyt inicjatywy Trójmorza w stolicy Bułgarii, w Sofii. A w programie pierwszym Polskiego Radia mamy połączenie z Jackiem Przybylskim, publicystą tygodnika Do Rzeczy i portalu Kurier Plus. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Do tej pory przez ostatnie lata takim jednym z największych wyzwań samej inicjatywy Trójmorza było przekonywanie tych państw, które wyraziły nią zainteresowanie do tego, żeby jak najbardziej się w nią zaangażowały. No ale teraz widać, że to zaangażowanie jest. Kolejne wyzwanie to jest zainteresowanie współpracą z państwami tej inicjatywy partnerów zewnętrznych. No i w Sofii na szczycie mieliśmy przedstawicieli Stanów Zjednoczonych, Niemiec, Japonii czy Francji na przykład.
To prawda, to Trójmorze powstało i rozwija się tak dobrze, dlatego że sukces osiągnęła też Grupa Wyszehradzka, od tego się zaczęło i dzięki temu łatwiej jest przekonywać też inwestorów zagranicznych do tego, aby w Trójmorze inwestowali. Ten projekt też wbrew pozorom jest korzystny dla Unii Europejskiej, zanim przejdziemy do tych partnerów zza oceanu, dlatego że on zasypuje też te podziały północ-południe, tak jak wcześniej skupialiśmy się w tej linii wschód-zachód, tak tutaj choćby Via Carpatia jest takim świetnym przykładem inwestycji, która dla krajów Trójmorza będzie miała ogromne znaczenie, również znaczenie gospodarcze. A w Trójmorzu szanse widzą też firmy amerykańskie czy japońskie. W Sofii byli przedstawiciele m.in. Amazona i Google'a No i raczej pojawili się po to, żeby zarobić i na pewno widzieli jakieś tutaj perspektywy. Ważny jest też Fundusz Trójmorza. On na razie dysponuje kwotą no, trochę ponad 900 milionów euro, ale docelowo ma już mieć do dyspozycji tak kwoty między 3 a 5 miliardów euro. I tu zainteresowanie przedsiębiorców prywatnych jest bardzo duże, zwłaszcza że ten fundusz inwestuje w nowe technologie, czyli w informatykę, transport, energetykę, także te szanse rozwoju są bardzo istotne.
Wspomniał pan o Via Carpatia, o tej wielkiej inwestycji drogowej z północy na południe Unii Europejskiej, tej wschodniej części Unii Europejskiej, ale to jest też bardzo dużo, coraz więcej projektów, które no nie są aż tak ogromne, ale są bardzo istotne, są projektami transgranicznymi pomiędzy dwoma czy trzema poszczególnymi państwami tej inicjatywy, bo dużo mówi się też o ożywieniu takiej współpracy regionalnej, czyli właściwie nawet na poziomie regionów w tych państwach.
Mhm. Tak. No, Fundusz Trójmorza mniej więcej 180 projektów w tej chwili analizuje, już część zrealizował. To są różne projekty, tak jak pan wspomniał, dużych typu Via Carpatia, która wreszcie już w wielu miejscach rzeczywiście wyszła spoza tych desek kreślarskich, już ją widać, można nią jeździć, a na Węgrzech na przełomie sierpnia i września zostanie oddany do użytku cały liczący 230 km odcinek tej autostrady właśnie w tym kraju. Ale w ramach inicjatywy Trójmorza i tego funduszu, na przykład Chorwacja, Polska i chyba jeszcze jeden kraj z regionu inwestuje w panele słoneczne, które później służą do budowy elektrowni słonecznych. Czyli to jest właśnie przykład tej nowoczesnej technologii, a jednocześnie dbania o bezpieczeństwo energetyczne, które dla wszystkich tych krajów regionu jest ważne.
Bo właśnie w kwestiach infrastruktury, w kwestiach bezpieczeństwa energetycznego okazuje się, że często te interesy są dużo bardziej zbieżne niż by się mogło wydawać. My się oczywiście w bardzo wielu aspektach różnimy. To jest 12 europejskich krajów, no ale właściwie wszystkie te kraje muszą nadrabiać.
To prawda i wszystkie one na przykład mogą zyskiwać na choćby imporcie gazu ze Stanów Zjednoczonych, tak? Czyli to, co Polska rozpoczęła ten terminal w Świnoujściu, to był jeden z takich kluczowych elementów właśnie tego bezpieczeństwa energetycznego i wyjścia poza to uniezależnienia się od Rosji. No to w to bardzo chętnie wchodzą też inne kraje regionu. Co jest też ważne, to to, że Stany Zjednoczone w Funduszu Trójmorza, w inicjatywie Trójmorza widzą taką alternatywę dla chińskiego pasa i szlaku, czyli właśnie tego nowego rozwijanego przez Chiny projektu. I stąd ten projekt jest ważny i gospodarczo, i strategicznie. Stąd Amerykanie nie tylko za czasów Donalda Trumpa, ale również po zmianie prezydenta w USA popierają ten projekt i jest to jedna z nielicznych inicjatyw, która może liczyć na poparcie zarówno republikanów, jak i demokratów.
No i Amerykanie nie tylko słowem popierają, ale także i czynem ten fundusz, bo również są zainteresowani wyłożeniem środków właśnie do tego funduszu i amerykański przedstawiciel był również na szczycie inicjatywy Trójmorza w Sofii. Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był Jacek Przybylski, publicysta tygodnika Do Rzeczy i portalu Kurier Plus. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Po hejnale. Europa Środka.
99 lat przeżyła aktorka węgierskiego pochodzenia Zsa Zsa Gabor. Zmarła w 2016 roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie spędziła niemal całe dorosłe życie i zrobiła karierę w Hollywood. W miniony wtorek jej prochy powróciły jednak do Budapesztu, gdzie się urodziła. A korzenie sukcesu Zsazsy poszukiwała Justyna Majchrzak.
W filmie Naga broń 2,5 zagrała samą siebie.
Ah, this happens every time when I go shopping.
Wcześniej były drugoplanowe role w hollywoodzkich produkcjach, ale Zsa Zsa Gabor najbardziej znana była ze swojego stylu życia, licznych małżeństw i rozwodów, słynęła też z urody, dowcipu i bomotów.
What you do if you break up the engagement, you have to give back the ring. So you must give back the ring, but keep the stones.
Po zerwanych zaręczynach oddaje się pierścionek, ale diamenty zostawia. To jedno z jej powiedzeń. Była aktorką, ale przede wszystkim pionierką celebryckiego stylu życia i jako imigrantka miała na siebie pomysł.
Sama twierdziła, że właściwie jej zadaniem jest wprowadzenie na rynek amerykański czegoś, co byłoby taką formą arystokracji. Ona powiedziała, że ona jest i Madame Pompadour, i Dubarry razem wzięte.
Dr Marek Szopski, anglista.
Chyba motorem w tym sensie to była jej matka, która tak te swoje córki ustawiła jak gdyby W roli osób o szczególnych kwalifikacjach i potencjale, który tę europejską klasę i europejski sznyt na tym gruncie amerykańskim jest w stanie nie tylko pokazać, ale korzystać z tego.
Zsa Zsa Gabor była całkowicie świadomą siebie kobietą. Zawdzięczała to sobie, ale i europejskim korzeniom, z których się wywodziła.
Wbrew pozorom w owym czasie Europa była znacznie bardziej rewolucyjna pod względem i ról społecznych i tak dalej. Dlatego też w społeczeństwie amerykańskim ten proces przebiegał znacznie wolniej. To ona była tą osobą, która tych mężczyzn, kiedy ich potrzebowała, to miała, a jak ich nie potrzebowała, to nie miała. Ale istotą rzeczy jest własna osobowość i chęć bycia w tym miejscu, w którym się chce być.
Inteligentna, piękna, niezależna. Zsa Zsa Gabor poznała i wykorzystała wszystkie swoje atuty dla osiągnięcia pozycji w nowym świecie.
A podczas wtorkowej ceremonii pogrzebowej w Budapeszcie jej ostatni mąż, niemiecki książę Frederick von Anhalt, powiedział, że prochy Zsaży spoczęły na Węgrzech zgodnie z jej ostatnią wolą.
Po hejnale. Europa Środka.
Sposób na idealne ujęcie? W mieście Nyíregyháza w północno-wschodniej części Węgier otwarto Muzeum Selfie i Specialty Cafe. Najnowszą atrakcję turystyczną regionu w odnowionym w tym roku domu usługowym Bocskai Kelman znajduje się wyjątkowe miejsce, którego każdy zakątek został zaprojektowany tak, aby goście mogli sami zrobić sobie zabawne i niepowtarzalne zdjęcie. O szczegółach Katarzyna Seman.
Kurtyna z płatków róż, fruwające banknoty, biuro ze spinaczami, różowe jelenie, żyrafy i lwy. Między innymi taka sceneria wita gości w Muzeum Selfie w Nyíregyházie. Telefony komórkowe są nieodłączną częścią naszego życia, a robienie nimi zdjęć stało się powszechne. Z badań wynika, że robimy średnio prawie 600 selfie rocznie. Dla dobrego ujęcia jesteśmy w stanie zrobić wiele i nieraz kończyło się to tragicznie. Dlatego Muzeum Selfie wydaje się być idealną i przede wszystkim bezpieczną opcją.
26 jelenet van, tehát nehéz lenne mindegyiket elmondani, mert folyamatosan változtak.
Mamy 26 scen, więc trudno byłoby je wszystkie opisać.
Igyekeztünk színes és adott témával, mondjuk édességgel foglalkozó jeleneteket, és ezt a luxus és magas szintű megjelenést tudják produkálni benne a jelenetet élvező vendégek.
Staraliśmy się stworzyć sceny, które są kolorowe, poruszają konkretny temat, na przykład ze słodyczami, owocami, pączkami i innymi ciastkami. Istnieją również takie, które podkreślają glamour, ale i takie, które obecnie skupiają się na modnym wyrażeniu flexing.
Van olyan, ami most jelenleg egy trendi kifejezést, a flexelést.
Powiedział Gergely Gal, właściciel muzeum. Nyíregyháza jest coraz bardziej popularnym celem podróży wśród młodych ludzi. 47% gości w ubiegłym roku miało mniej niż 24 lata. Ale jak zapewnia dr Ferenc Kovács, burmistrz Nyíregyházy, selfie muzeum jest skierowane nie tylko do tej grupy wiekowej.
Elsősorban Nyíregyháziaknak, különösen a fiataloknak szánunk.
Mam nadzieję, że stanie się popularnym miejscem spotkań mieszkańców, ale także atrakcją przyciągającą gości i turystów.
Nagyon remélem, hogy az egy befutott kedvenc találkozóhely lesz, itt egy jó kávézó is, de természetesen a vendégeknek, a turistáknak is, arra is, hogy minden korosztálynak legyen egy kedvenc látogatóhelye, turisztikai attrakció.
Muzeum Selfie moim zdaniem jest skierowane głównie do młodych ludzi, ale dążymy do tego, aby było to ulubione miejsce odwiedzin i atrakcja turystyczna dla wszystkich grup wiekowych.
Podobne obiekty działają również w innych miastach regionu, między innymi w Budapeszcie, na przykład Museum of Sweets and Selfies, które chwali się, że było pierwszym muzeum selfie w całej Europie.
I tyle Katarzyna Seman, to wszystko w naszym magazynie. Michał Strzałkowski, do usłyszenia.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Po hejnale. Europa Środka.